Cześć i czołem! Poznaliśmy nominację do dziewięćdziesiątych ósmych Nagród Amerykańskiej Akademii Filmowej.
You love me!
Idealna okazja, abyśmy powrócili z programem Tier Lista. Dużo podobnych filmów widziałem w życiu.
Nie jest podobny.
W ogóle nie jest podobny.
To jest film, to jest film. To nie płakał na Hamlecie.
Pierdolać.
Czyli będą kontrowersje, fantastycznie, będą emocje.
Tak.
Maszyny zwalniamy, bęben maszyny, maszyny losującej.
Y, Kolejność jest losowa.
Zwalniamy bęben.
Kolejność jest losowa. Nie wiemy, co tu się będzie znajdywać.
Podobno. Chociaż wiemy.
No, w pewnym sensie tak. <laughs> Uuu, wartość sentymentalna.
Z muzyką.
Najlepszy film tego roku.
Spoko, spoko, dobry film, dobry film. Wszyscy porównują go do Bergmana, ja bym go porównał do dobrych hollywoodzkich dramatów, które były nagradzane w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, jeszcze na początku dwudziestego pierwszego wieku. Dzisiaj się już takich rzeczy w Hollywood nie kręci, dlatego też nie dziwię się, dlaczego tak amerykańska akademia spogląda tęsknym wzrokiem w kierunku Skandynawii. Mówią, o, oni potrafią robić coś takiego, co my też kiedyś robiliśmy.
Kiedyś to było, kurwa, ale kiedyś było.
Mówiąc szczerze, nie spodziewałem się po tym filmie aż tak wiele, będąc przekonanym, że Najgorszy człowiek na świecie jest po prostu opus magnum Joachima Triera i ponad pewną, e, pewien level nie uda mu się już przeskoczyć, a tymczasem przyszedł z filmem być może doskonalszym i doskonalszym z, z tego punktu rzemieślniczego. Konstrukcja tego dramatu jest no, bez zarzutu i wydaje mi się, że na dzisiejszej liście to jest chyba jedyny film bez zarzutu, przynajmniej moim zdaniem, który będziemy gdzieś przypinać, więc dla mnie to jest S.
Dla mnie to też jest S, ale ciekawostką jest to, że na tym plakacie znajduje się czwórka aktorów i cała czwórka jest nominowana w swoich kategoriach, co też myślę, że dużo mówi o ich występie. Dla mnie ten film jest po prostu fenomenalny, autentyczne ludzkie uczucia i tak jak mówiłeś o Najgorszym człowieku na świecie, dla mnie to jest film, który co najmniej mu dorównuje. Ja dałem dziesiątkę osobiście, więc dla mnie to jest S-tier.
No nie, no chłopaki, bez przesady. W sensie A to jest jakby pozycja, gdzie ten film powinien się znajdować. Mój problem z nim jest taki, że po prostu za dużo podobnych filmów widziałem w życiu, ale to chyba dlatego, że jestem od was starszy i może miałem więcej czasu. Spokojnie, jak będziecie przed czterdziestką, też będziecie <laughs> może niżej oceniać wartość.
Po prostu dzieciak z ciebie.
Wymień przynajmniej sto dwadzieścia filmów, które są podobne do tego filmu.
Dobra, buntownik, buntownik zawsze zapominam, ten z Robinem Williamsem i Mattem Damonem, Buntownik z wyboru na przykład.
Buntownik z wyboru. Nie jest podobny.
W ogóle nie jest podobny.
No jak nie, to jest też o facetach, którzy nie radzą sobie ze swoimi emocjami. Możemy teraz wymieniać wszystkie filmy o facetach, którzy nie radzą sobie z emocjami. Ojciec Chrzestny też jest o tym. Jeden, dwa i trzy.
Hamlet jest trochę podobnym filmem, to jest ciekawe w ogóle.
Też. No.
No, w pewnym sensie tak.
Też taki film widzieliście.
To już, to już na pewno bliżej niż Buntownik z wyboru dla mnie.
No tak, ale ten film ma S w tytule nawet.
No, tak.
Se- Sentimental value.
To jest przez wielkie S napisane. Będziemy się kłócić, będziemy się bić, czy
Nie ma czasu, nie ma czasu. Dobra, dawajcie, dawajcie, niech wam będzie.
<laughs> wygraliśmy tą wojnę?
Bitwę, bitwę. Jedna bitwa po drugiej, jak to mówią. Dobra, lecimy dalej.
E, lecimy dalej. Druga pozycja na naszej liście to jest Sny o pociągach,
Train Dreams?
No to jest taka niespodzianka chyba, która wskoczyła.
Train Dreams. To jest, to jest chyba jedna z większych niespodzianek w tej kategorii na pewno. Film, który yy, oglądałem tylko i wyłącznie na Netflixie, niestety, bo był to naprawdę bardzo ładny film yy, wizualnie.
To jest w ogóle jeden y, taki film, który zajmuje coroczne miejsce w tej grupie oscarowej, czyli film, który tak trochę znikąd wyskakuje tuż przed ogłoszeniem nominacji, jednocześnie zbiera wokół siebie pozytywny buzz i to przekłada się na tę nominację.
Mhm.
Y, być może jest tak, że gdyby ten film swoją premierę na platformie streamingowej Netflix miał gdzieś na początku roku, to inne tytuły by go Przyćmił. Oczywiście nie mówię tu o samej wartości samego filmu, a, a właśnie o tych takich elementach poza samym filmem, które wpływają na jego miejsce wśród nominowanych tytułów.
No ja coś czuję, że, że, że wiem, gdzie chcesz umieścić ten film. Też pewnie na samym szczycie.
Tak?
Nie?
Nie, a, absolutnie nie, absolutnie nie.
Naprawdę? <laughs> No dobra. Gdzie byś go dał?
E, właśnie mam z tym problem, bo ja lubię takie filmy po prostu, e, które są powolne, ale jednak chwytają za serce.
Aha.
Mm, Joel Egerton w roli głównej bardzo e, dobrze wypadł, ale kurczę, w porównaniu do wszystkich innych filmów, no dałbym go gdzieś po środku mimo wszystko.
O wow. No, no to dawaj. Będzie kontrowersyjnie. Ten film ma dosyć u nas chyba wysoką średnią. siedem i trzy. Będzie ciekawie.
E, Ja dałem ósemkę, ale tak jakby patrząc przez pryzmat wszystkie fil- wszystkich filmów, które się znajdują w tej dziesiątce, no uważam, że jest w środku stawki, a być może nawet jeden z tych gorszych, chociaż no, no nie chcę tak mówić o tym filmie.
Zarąbałeś. No dobra, no. Niech ci będzie. Sny o pociągach. Proszę bardzo.
Czyli, czyli na razie lecimy po mojemu, widzę. <laughs>
No dobra. Lecimy dalej. Co tam? Co tam mamy, panie?
Hamnet.
O! To jest film. To jest film.
To jest film.
Kto, kto, kto nie płakał na Hamlecie, ten jest złym człowiekiem.
Ten faja.
Wiem, kto nie, wiem, kto nie płakał, ale nie jest złym człowiekiem.
<laughs> Ty płakałeś.
Są ludzie, nie, są ludzie, którzy nie płakali. Ja płakałem.
Ty płakałeś. Siedziałem obok ciebie i byłeś tak. A ja robiłem tak.
No, to prawda, to prawda. Właściwie od, od jednej z takich y, szczęśliwszych momentów tego filmu zaczynały się moje, zaczęły się moje łzy na tym, na tym seansie, które ciekły chyba przez półtorej godziny. Ja trochę nie lubię merytorycznie rozmawiać o tym filmie, to znaczy jak ludzie przychodzą i mówią, a ten film korzysta instrumentalnie z Szekspira, ten film ma fałszywe nuty, ten film coś tam. Niespecjalnie mnie to interesuje, to znaczy mój jakby, mój respons emocjonalny był tak silny, być może najsilniejszy w ogóle w tym roku w kinie, a przy okazji właśnie ten temat y, zamkniętych na emocjonalność mężczyzn y, jest czymś, co mnie ostatnio strasznie porusza, więc y, jak dla mnie bardzo...
Dokładnie. Utożsamiasz się z Williamem Shakespeare'em z tego filmu?
Utożsamiam się z Williamem Shakespeare'em. <laughs> Tak, totalnie.
Jesteś, jesteś zamknięty na emocjonalność.
Utożsamiam się z Williamem Shakespeare'em. To ja.
Marcin, a ty płakałeś?
No płakałem, oczywiście, że płakałem. A propos Williama Shakespeare'a, to dla mnie jest e, trochę żartem, że Paul Mescal nie ma nominacji e, za tą rolę.
No ale nie był tak dobry jak Jessie Buckley. W sensie też miał chyba mniej do zagrania.
No nie był aż tak dobry jak Jessie Buckley, wiadomo, ona przewodziła tutaj jeszcze Jacobi Jupe tak e, dorównywał, powiedziałbym, tej dwójce, bo jednak świetny występ jak na swój wiek.
No bo
E,
Ale to, co z nim się dzieje w drugiej połowie tego filmu, ja myślę, że trzeba mu oddać i faktycznie to jest zaskoczenie. Nawet nie, nie mówię o tym, że, że to jest jakiś skandal, że Mescal nie dostał tej nominacji, ale jednak wszyscy spodziewali się, że ta nominacja będzie.
tak, zdecydowanie, zdecydowanie. Ja odczuwałem takie trochę katarzis w trakcie oglądania filmu, bez spoilerów.
no jak wjechał tam Max Richter w ogóle jeszcze ze swoim ikonicznym numerem.
E, tak, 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 tak. No i można powiedzieć, że mm, oprócz tego, że jest to film o nieradzących sobie mężczyznach, o tym, że e, przeżywamy te emocje jako mężczyźni, to też e, pokazuje, że jednak sztuka jest niesamowicie ważna w życiu.
Ja się nie zgadzam, że mężczyźni sobie nie radzą w tym filmie. Po prostu mężczyźni inaczej przeżywają swoje emocje. Być może nie chcą o nich mówić, być może nie potrafią, ale to nie znaczy, że ich nie mają. Czasem po prostu piszą takie bardzo emocjonalne rzeczy, jak William Shakespeare. No dobra, gdzie to umiejscawiamy?
No myślę, że za zupę pana Tomka zdecydowanie S tier.
Pomidorowa, przynajmniej dobra.
No dobra, ja bym też tutaj dał.
Skoro już tak gram po prostu w, w zupełnie innej lidze.
No dobra, a ty, Maciek?
No.
Dla mnie A. W tym sensie, że wartość sentymentalna jest po prostu doskonalszym filmem.
Okej. Mhm. Dobra, jak no mówicie...
Kurde, ale ja na tym płakałem, a na tym nie płakałem.
No tak, ale w wartości sentymentalnej nikt nie mówi to be or not to be. W takiej cringe'owej sekwencji jednak trochę. Z całym szacunkiem do tego filmu.
Że cringe?
<laughs> Taki leciutki.
Na, na, najpierw płaczesz, a potem cringe?
Leciutki, no leciutki, leciutki, minimalny.
Boże, jacy wy jesteście...
No dobra, to co robimy? A czy S?
Dobra, dawaj A, niech będzie różnorodnie. Potem będziemy najwyżej dyskutować, czy jeszcze możemy
Dobrze, będzie różnorodnie.
Jest pio- pionowy układ na razie,
coś tutaj...
Mimo wszystko.
więc wszystko się zgadza.
Kolejny film, powiedzmy, ze stajni Netflixa, chociaż Train Dreams nie do końca takim jest.
O, o!
Frankenstein. No i tutaj, tutaj będą strzały.
Patrzcie, mamy tu dwóch hejterów tego filmu.
Tutaj będą strzały.
D-tier, D-tier.
Powietrze.
Yy, zgadzam się.
Film do D-tieru.
Film do du...
Come on, co jest z wami nie tak?
Stój, elemencie aspołeczny!
Zacznijmy od tego, że Frankenstein to jest idealny film do oglądania porą jesienno-zimową. Najlepiej, kiedy już na dworze zaczyna powoli zapadać zmierzch.
Tak, i możesz iść spać.
Nie, to jest taka baśń, to jest taka baśń, która cię otula swoją aurą, swoją historią. Guillermo del Toro potwierdza, że najwięcej współczucia i empatii zawsze miał, ma i będzie miał w stosunku do potworów. Dlatego ten potwór Frankensteina zabija czasem ludzi, ale mimo wszystko wydaje się takim pluszaczkiem niemalże.
Wszystko jest umowne w tym filmie, wszystko jest jakby wypowiedziane, wszystko jest w dialogu, który musi wprost powiedzieć ci, jak czują się bohaterowie w danym momencie.
To może chodzi o to, że to film dla Netflixa. Słyszałeś, jak się teraz kręci filmy dla Netflixa.
No przede wszystkim, tak, z jednej strony, ale też film jakby traktujący widza trochę jak dziecko jednak ostatecznie, w tej całej baśniowości, baśniowej
Tak.
No ale to przecież jest film o dzieciach właśnie i ojcach.
konwencji.
<laughs> Wszystko się zgadza.
No do... Jasne, no ale to nie jest tak, że, ja, że film mi musi na każdym kroku y, powtarzać i przypominać to, w jakim momencie akurat znajdują się bohaterowie.
Dla mnie ten film jest strasznie powolny, ale w takim negatywnym sensie.
A ten to po prostu kino akcji, Szybcy i Wściekli.
No właśnie, to, to jest pozytywne, powolne kino.
Ten też po prostu ma tyle akcji, a to w ogóle wartość sentymentalna.
Dobra, ale to, to i to i to ma prawdziwe emocje.
Nie przerywaj, nie przerywaj, daj powiedzieć.
Tutaj ja się czuję jakby, tak jak Maciek mówił, że, że nam na każdym kroku podkreślają, że o Jezu, on tak bardzo kocha tego swojego potworka, jest w ogóle fantastycznie. Chciałem po prostu poczuć mocniejsze emocje, które e, mi niestety nie towarzyszyły w tym filmie i, i wizualnie też mi się nie podobało.
No, wygląda średnio.
Jezu, ja po prostu się czuję, jakbym był ofiarą tutaj, dwóch na jednego. Dobra, gdzie chcecie? No D to nie, bez przesady.
No ja bym...
No to jaki film jest gorszy z nominowanych? Z...
No nie wiem, jedna bitwa po drugiej. <laughs>
Ty go trzymaj, ja lecę po radiowóz.
Jak dla mnie D. Ale możemy dać C,
No chociaż C.
No, żeby pan redaktor naczelny był zadowolony.
możemy dać C. Niech ma.
O, dobra.
<laughs>
Dobra, jedziemy dalej.
Teraz odbijmy się od dna.
No, come on.
<laughs> Bugonia.
Świetny film.
Hmm.
Tutaj chyba nas podzieli, sądząc po reakcjach z obu stron. Wiadomo, Emma Stone, Yorgos Lanthimos, fantastyczne duo, Jesse Plemons do tego, mamy fantastyczne trio.
Jesse Plemons.
Po pierwszym i jedynym, jak dotychczas, moim seansie, Bugoni w kinie, byłem naprawdę mm, zadowolony, ale kurczę, teraz jak sobie tak myślę i patrzę na te wszystkie tytuły, które, które oglądałem później, jak właśnie Wartość Sentymentalna, jak Hamnet, jak nawet rewatch jednej bitwy po drugiej, No to dla mnie to, to, to nie jest taki fantastyczny film.
Świetny film. Jeden z najlepszych filmów Yorgosa Lanthimosa. Być może najbardziej mainstreamowy, ale, ale nie zmienia to faktu, że ten film cię oblepia.
Tak, no zdecydowanie najbardziej przystępny.
Przynajmniej mnie oblepiał. Im dalej szedłem w las za tymi bohaterami, tym bardziej miałem poczucie, jakby mnie po prostu jakąś taką gęstą, obrzydliwą mazią ktoś oblał. I naprawdę trudno było to z siebie zmyć. Doskonała rzecz, no jak to jest zagrane, absolutnie. Emma Stone, Jesse Plemons.
No...
Czarna komedia, ale im dalej w las, tym robi się mroczniej i bardziej upiornie. O, oho, Smurf Maruda, szykuje się.
Ja nie jestem fanem tego filmu. Nie jestem fanem tego filmu i to jest całkiem zaskakujące dla mnie, bo ten teatr dla mnie przede wszystkim jednego aktora, Jesse'ego Plemonsa, niesamowitego w tej roli, trochę odwraca uwagę od jakiejś takiej egzystencjalnej pustki tego filmu. Jak dla mnie w kontekście innych wielkich diagnoz współczesności od wielkich reżyserów, no ten film przegrywa i z Eddingtonem, i z jedną bitwą po drugiej. E, pewnie dlatego, że Tak, pewnie dlatego, że Yorgos Lanthimos nie jest zainteresowany szukaniem odpowiedzi.
Eddingtonem?
On po prostu wskazuje, że nasze czasy są okropne, fatalne i skazane na anihilację, a nie zastanawia się trochę nad tym, jak to się stało, że znaleźliśmy się w tym miejscu. I to mi trochę przeszkadzało, że wydał mi się taki cyniczny i wykalkulowany w tym wszystkim, co stara się zrobić.
A ja myślałem, że artyści są od zadawania pytań, a nie udzielania odpowiedzi. To ty masz sobie udzielić odpowiedzi po obejrzeniu filmu.
Hmm. No to nie znalazłem ich za wielu. Może to moja wina. Nie będę się oczywiście ba- za bardzo spierał, bo zdaję sobie sprawę, że to jest film, który ma swoich fanów.
No dobra, to gdzie byście dali?
Dla mnie to jest B.
Za dużo nienawiści w swojej wypowiedzi <laughs> dałem temu filmowi, bo jakby to jest dalej bardzo dobry film. Ja bym dał go na A.
Ja też bym go dał na A.
Eee, tak.
Dobra, to zmieniam. Dałbym go na C. Damy go na B? <laughs> Co wy na to? Jak Bugonia, no to jest w tytule.
No i co? I, i dasz, i dasz Bugonię obok Train Dreams? W sensie to jest, mam wrażenie, tutaj to nie stało w ogóle.
On chce obok Frankensteina dać.
Tutaj już bliżej, ale nadal nie. No Hamnet jest dużo lepszy niż Bugonia mimo wszystko, ale...
No. Czyli co, mam, mam, mam ciebie, skaptowałem cię.
Znaczy, ja generalnie <laughs> raczej byłem nastawiony, że właśnie dam tutaj A, tylko chciałem trochę pohejtować.
Okej. <laughs> Szukasz dymu.
Możesz mi pomóc z magnesem?
Ależ oczywiście.
Fantastycznie. Dziękuję. Czyli co, jeszcze nic nie mamy na D. Być może, być może kolejny, okej, no nie wiem.
Wszystko przed nami. O!
W sensie F jeden to jest na pewno jeden, powiedziałbym, bardziej takich mainstreamowych, blockbusterowych, amerykańskich filmów na tej liście na pewno, ale...
Mainstreamowych.
Już wejdę między was. To jest jeden z moich ulubionych film te, filmów tego roku. Uwielbiam F jeden. Kocham ten film. Są filmy, które ogląda się po to, żeby zachwycać się grą aktorską. Są filmy, które, które ogląda się po to, żeby iść za bohaterami i odkryć coś w sobie. Ale są też takie filmy, na które idzie się do kina, żeby zobaczyć coś na takim technicznym poziomie, którego do tej pory się nie widziało. I dla mnie F jeden jest przykładem takiego filmu. Oni przecież zbudowali cały bolid Formuły jeden, żeby zasymulować doświadczenie, którego nikt wcześniej nie próbował zasymulować w kinie. To było niewiarygodne i jakby w kontekście tego nie interesuje mnie to, że postać Brada Pitta jest niedopisana i że historia jest sztampowa. Na ten film idzie się dla wyścigów i wyścigi wyglądają no kosmicznie. Nie widziałem czegoś takiego w kinie być może nigdy. E, więc kocham ten film. Ja chciałem tylko, tylko go obronić, zanim zrzucicie go na D-tier. E,
No to jak ci się tak bardzo wyścigi podobają, to może sobie Formułę jeden po prostu obejrzyj.
no można tak powiedzieć, ale...
Ale to nie do mnie tak.
Ale można też zobaczyć super film, który przedstawia to z innej perspektywy, no nie wiem.
Strona techniczna jest oczywiście rewelacyjna i we wszystkich kategoriach technicznych zasługuje na swoje nominacje. Natomiast no come on, ten scenariusz był po prostu słaby. Ja wiem, że to był nowy film twórców Top Gun Maverick i on jechał na silniku Top Gun Maverick, ale to nie był Top Gun Maverick.
Hmm.
Top Gun Maverick miał po prostu scenariusz, który z jednej strony jechał na sztampie, jechał na schematach, ale one wszystkie były po prostu idealnie wycyzelowane, domknięte w taki sposób, żeby działać na twoje emocje wtedy, kiedy mają działać.
Top Gun Maverick miał też trochę prościej, nie ukrywajmy, bo miał jakby to, miał oryginalnego Top Guna, na bazie którego mógł bazować i ty jako widz przychodziłeś tam, wiedząc już pewne rzeczy o tych bohaterach.
No to ten film miał jeszcze prościej, bo nie tylko miał pierwszy Top Gun, ale jeszcze drugi Top Gun, na którym bazował.
No to, to tutaj miał sport, na którym możesz bazować.
Ale nie, chodzi mi o to, że to są nowi bohaterowie, to miałem tylko na myśli, ale rozumiem.
No tak, ale, ale Brad Pitt jest dokładnie taką samą postacią jak Pete Mitchell z Mavericka. Tylko tam wszystko jest gorzej, no.
Mm.
Wydaje mi się, że wszystko leży w scenariuszu, w tekście.
Dla mnie ten film jest czymś, czego absolutnie się totalnie spodziewałem. Ani mnie nie zaskoczył, ani mnie nie zawiódł. Po prostu dobrze się bawiłem oglądając go i tak jak tutaj powiedziałem przed nagraniami, to jest idealny film na sobotni wieczór, nie na piątkowy wieczór, na sobotni wieczór, żeby się rozerwać.
Mm.
Właśnie taki film, który obejrzysz z ojcem, usiądziesz na kanapie, wypijesz browara i, i jest fajnie, każdy się dobrze bawi.
Mm.
Mm,
Hamleta byś sobie nie zarzucił na wieczór z tatą?
no, chyba tak średnio.
<laughs>
Spokojnie. Zaraz się rozkręci.
No dobra, no to gdzie? Gdzie?
No ja bym dał na C. Ja bym dał na C.
No, jest.
Ja bym go dał na, na pewno wyżej niż na C.
Wiem. <laughs> Wiemy.
<laughs> A możemy go dać tak na B?
Możemy.
No możemy, no. Jeśli, jeśli cię to uszczęśliwi.
Możemy chociaż.
Tak, w sumie uszczęśliwi mnie to, co?
Chcę, chcę uszczęśliwić Maćka.
Dziękuję bardzo.
No i tutaj będziesz jeszcze bardziej, Maćku, uszczęśliwiony, ponieważ mamy jedną bitwę po drugiej Paula Thomasa Andersona, o której już y, mówiliśmy bardzo dużo w poprzedniej tier liście, więc y, no nie będziemy się tutaj rozwodzić jakoś niesamowicie długo.
Hmm. Genialny film, genialny film, totalnie niesamowita sprawa, że ten film kosztował tyle pieniędzy, wygląda w taki sposób, a jednocześnie jest no, skrajnie autorską produkcją i to produkcją, można by powiedzieć, nawet nieprzystępną. Widziałem, że wiele ludzi odbija się dosyć mocno od tego filmu, właśnie dlatego, że jest, wydaje mi się, albo wydziwiona, albo przehajpowana, albo niepasująca do pewnych wyobrażeń na temat, nie wiem, chociażby, które generuje chociażby sam plakat, gdzie Leonardo DiCaprio zapowiada jednak kino akcji. To nie jest do końca kino akcji, to jest przecież ostatecznie no super arthouse'owy blockbuster. Mnie zawsze będą cieszyły takie projekty, zawsze będzie mnie cieszyło, że wielkie studio jest w stanie wydać tak ogromne pieniądze na w pełni autorską wizję kogoś, kto nie ma żadnych hamulców i, i, i realizuje swoje dzieło dokładnie w taki sposób, w jaki chciałby realizować.
No to ja bym wolał, żeby to był Matrix. To, to był dla mnie artystyczne, autors-, autorskie kino, gdzie po prostu można było realizować swoją wizję. Nie, dla mnie ten film był absolutnie przehajpowany, wydziwiony. Wydaje mi się, że dlatego, że ma mocny polityczny wydźwięk, dlatego jest tak doceniony w Stanach Zjednoczonych.
Hmm.
Krytycy razem z częścią widzów robią woof woof. Jakby ja jestem przekonany, że on wygra w ogóle w tym roku.
Hmm.
Tak, no.
Paul Thomas Anderson dostanie Oscara, dostanie najlepszy film, ale dla mnie to będzie no, tylko chyba za zasługi i właśnie za klimat polityczny Stanów Zjednoczonych, które są na granicy jakiejś wojny domowej.
Hmm.
Marcin, bądź głosem rozsądku.
<laughs> Oj nie, stary.
No gdzie byś go dał?
Musisz pokazać, jak wysoko umiesz rękę podnieść.
Ja? Gdzie bym go dał? Dałbym go...
Ty, Maciek, dałbyś go tu czy tu?
Nie, dałbym go na A, bardziej bym go dał na
Je.
No, to wysoko.
A, mimo że wydaje mi się, że tak jak mówisz, Łukasz, ten film wygra faktycznie i będę bardzo zdziwiony, jeśli to się nie stanie. Po moim rewatchu, którego jeszcze wtedy nie robiłem w poprzednim odcinku, w sensie dużo bardziej Jakoś jestem związany emocjonalnie z tym filmem, dużo bardziej mi się podobał, e, mimo że nie oglądałem go ponownie w kinie. Nie wiem, czy widzieliście coś takiego, że ten film to jest nowy film dla Film Bros. Fight Club dzisiejszych czasów po prostu.
A jesteś Filmbrosem?
No właśnie wydaje mi się, że nie.
Ja bym go dał maksymalnie wysoko. Głównie po to, żeby, głównie po to, żeby zabić niechęć Łukasza do tego filmu i jakby...
Czyli ty jesteś Filmbrosem.
Nie no, chyba A, no w sensie cokolwiek poniżej A to jest skandal dla tego filmu.
No dla mnie też, dla mnie, dla mnie też.
<laughs> Ja bym powiedział, że prawdziwy stan gry. Dobra, dajcie na A. Ja się nie zgadzam, mogę tylko powiedzieć tylko tyle, ale nie będę tutaj robił gestu Rejtana.
E, Kolejny film, który omawialiśmy, film, który pobił rekord nominacji, szesnaście nominacji.
O! O! szesnaście nominacji do Oscara. To jest odlot.
Grzesznicy, też mówiliśmy o nich w poprzednim filmie. E, mówiłem bardzo dużo superlatywów. Powiem jedynie, że na tle niektórych y, z tych produkcji i tak uważam, że ten film wypada blado, co nie znaczy, że jest bardzo dobry.
No to ja powiem tak, kiedy obejrzałem go po raz pierwszy, to, to był kwiecień, jeżeli dobrze pamiętam, podobał mi się bardziej, dlatego że wydawał mi się po prostu czymś świeżym, a ja chcę świeżych konceptów. Natomiast kiedy krytycy i kolejne gremia zaczęli skutecznie pompować balonik hype'u wokół tego filmu, nazywając go najlepszym filmem dwudziestego pierwszego wieku, najlepszą rzeczą, jaką kiedykolwiek w życiu widzieli, bo takie też się opinie pojawiały w internecie, no powie ludzie, czy <laughs> my żyjemy w tym samym świecie? Czy to jest jakaś alternatywna rzeczywistość? Come on, to jest kino klasy B, e, zrobione z budżetem i artystami klasy A, ale to jest ciągle od zmierzchu do świtu.
Tak, totalnie. Dwie dobre sceny pozwalają ludziom zapomnieć, że to jest po prostu rip-off od Zmierzchu do świtu, tylko gorszy, z drugą połową, która jak dla mnie pogrąża ten film. To znaczy wszystko, co dzieje się do, do momentu, kiedy e, zaczyna się ta taka właśnie payoffowa, tarantinowska zabawa, e, jakoś mnie kupuje, ale już wszystko po niej zupełnie po mnie spływa. Zupełnie mnie to nie interesuje.
Też jakby scenariusz, nie? W sensie najlepszy scenariusz oryginalny. Serio? W sensie widzieliście, jak wampiry się zachowują w drugiej części filmu? Wiem, że wchodzimy na pole minowe spoilerów, trudno.
Ten film ma dziesięć zakończeń też, jakby inna sprawa, nie?
Dowiedzieliście się.
No mnie absolutnie jakby nie dziwi to, ile o tym filmie się aktualnie mówi, głównie w Ameryce, jakby przez wszystkie okoliczności, yy, ale tak jak mówisz, Łukasz, zresztą ten film mi się bardziej podobał parę miesięcy temu niż teraz.
No.
Ja mam też takie przekonanie, że fajnie, jeżeli takie wielkie rekordy są pobijane przez filmy, które faktycznie przejdą do historii kina, a mam jednak przekonanie, że Grzesznicy przejdą do historii kina dlatego, że pobiły ten rekord. To nie jest film, który zostanie, zostanie z widzami na tak długo, przejdzie do kanonów.
Yy, niekoniecznie.
Nie widzę tego.
Patrząc przez pryzmat nas, Polaków, absolutnie nie, ale przez pryzmat głównych odbiorców z U S A, no to jak najbardziej.
Polacy powinni dawać po prostu Oscary, na to wychodzi.
Dokładnie.
To co, B?
B, B? Nie, no Maciek dałby D pewnie.
Może być B. Ja już...
No.
<laughs> Poddałeś się.
No jakby, come on, no to, to jest lepsza produkcja niż F jeden.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
I ostatni, yy, ostatni film Marty Supreme, o, żartowałem. <laughs> Przedostatni film Marty Supreme.
<laughs>
No właśnie, właśnie nie, moja, moja koszulka nie sugeruje wcale, że moim zdaniem to jest najlepszy film tego roku.
Czy twoja koszulka coś mówi nam o twoich upodobaniach?
Nie sugeruje też, że y, kibicuję w stu procentach y, Timothy'emu w aktorze, w sensie mm, nominacji. Uważam, że tutaj wypadł lepiej Ethan Hawke, aczkolwiek on nie ma y, za bardzo szans. Y, film zdecydowanie rozrywkowy, o ambicjach, o tym, że czasem trzeba pójść po trupach do celu. Kolejny film, mam wrażenie, taki opisujący typowego film bro, ale no to nie, to nie jest, to nie jest produkcja, która powinna wygrać.
Strach się bać.
Ja chcę tylko powiedzieć, że mnie niezwykle cieszy ta nominacja, bo mam takie przekonanie, że amerykańskie kino ostatnich dziesięciu czy kilkunastu lat należy do dwóch reżyserów i to jest Sean Baker i właśnie bracia Safdie jako, jako duet, a jednocześnie Akademia rokrocznie pomijała ich dokonania e, właśnie reżyserskie. E, Uncut Gems skandalicznie pominięty.
No jednego z braci w tym roku też pominęli.
E, no jednego też, no ale zrobił gorszy film, więc jakby, a na szczęście Josh Safdie przyszedł z filmem być może najbardziej osobistym z tych wszystkich, które zrobili, no bo jednak o mężczyźnie, który zamienia się w ojca ostatecznie i gra w ping-ponga, tak?
I gra w ping-ponga.
Każdy gra w ping-ponga na pewnym etapie swojego życia.
Tenisa stołowego, mój drogi.
To prawda.
Ja wspieram Timothy'ego Chalameta. Uważam, że zasłużył w tym roku na Oscara. Absolutnie rozpiera go energia, rozpiera go ambicja. Myślę, że łączy go wiele
Pewność siebie, która wcale nie jest zła.
Hmm.
cech charakteru razem z głównym bohaterem i porównałem na przykład z tym panem tutaj, który absolutnie nie zasłużył na nominację Oscarową, bo to nie jest rola nawet w jego pierwszej piątce najlepszych ról, albo dziesiątce dokonań, mówię o Leonardo DiCaprio, to, to Chalamet dał ognia.
No i je, szalona statystyka zupełnie, na którą wpadłem dzisiaj rano, czyli w momencie ogłoszenia, że Wielki Marty dostaje nominację do Best Picture, tym samym Timothée Chalamet zagrał w ósmym filmie nominowanym właśnie do Best Picture, wyrównując wyniki chociażby Meryl Streep albo Daniela Day-Lewisa, co jest...
Dzikus, a ma trzydzieści lat.
A ma trzydzieści lat. Oczywiście jakby to bierze się też stąd, że teraz tych filmów do Best Picture nominowanych jest dziesięć, a nie pięć, więc ma trochę łatwiej niż, niż poprzednicy w, poprze- w poprzednich dekadach. No ale jest to jednak chore osiągnięcie, biorąc pod uwagę to, ile Timothée Chalamet jeszcze zrobi w kinie.
No jest to prawda, jest to prawda, <laughs> ciężko się nie zgodzić.
Czyli co? A.
Chyba a.
No chyba A.
Ja chciałem powiedzieć, że jesteśmy bardzo łaskawi. Żadnego filmu nie umieściliśmy tutaj.
No tak, ale wiesz, to jednak jest kategoria najlepszych filmów, mimo wszystko.
No tak, ale mówiliśmy, że będziemy grali, wiesz, na nowych zasadach.
Możemy jeszcze przesunąć Frankensteina, jak chcesz.
Możemy jeszcze przesunąć, tak. Tak, możemy Frankensteina.
No, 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 no! Wait, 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 wait.
I jedno bitwę po drugiej jest jeden.
No to co? Timothée Chalamet, Wielki Marty, Wielki Marcin na A. Wow.
No dobra.
No i został, został nam ostatni film, którego ja z Łukaszem nie widzieliśmy.
A. No.
Jest to Tajny Agent, The Secret Agent. No Ma- Maciek, musisz przejąć pałeczkę.
Bardzo pro... prosty wybór teraz, S-tier po prostu, no nie ma co zrobić, świetny film.
Proszę, proszę, yy, porozmawiajmy.
<laughs> eee...
Znaczy, porozmawiaj <laughs> z widzami.
Serdecznie rekomenduję Państwu film Sekretny Agent. Niesamowita historia, poruszająca opowieść. Nie no, żartuję.
Dobra, a słuchaj, słuchaj, może zróbmy, zróbmy inaczej, nie?
<laughs>
Bo ten film...
Czy to jest rozmowa, czy to jest jak rozmowa Francisa Forda Coppoli tylko w Brazylii?
Nie, nie do końca. To jest bardziej jak... Czy ktoś z Was widział Aquariusa? Widzieliście Aquariusa?
Poprzedni film tego reżysera?
Tak.
Nie.
No to nie powiem wam, jaki jest ten film. E, w każdym razie jest to zdekonstruowany thriller, w którym jakby nigdy nie dowiadujemy się, o co chodzi i to jest sednem całej rozgrywki. Jedna z najgorętszych premier e, zeszłorocznego festiwalu w Cannes i wydaje mi się, że też taki film, który zostanie z widzami, jak już trafi e, do kin w Polsce. No i strasznie mnie cieszy to, co stało się w ciągu ostatnich miesięcy wokół tego filmu. Nikt nie przewidywał w końcu, że ten film zostanie jakkolwiek zauważony w Oscarach poza tą kategorią międzynarodową, a i Wagner Moura w niewiarygodnej roli pierwszoplanowej został dostrzeżony przez Akademię, co chyba przełożyło się też na tą nominację do najlepszego filmu, no bo właśnie, no bo właśnie
No i jest Złoty Glob.
Tak, jest Złoty Glob.
Złoty Glob otworzył akademikom oczy być może na to, że <laughs> ten film też warto, warto gdzieś tam wciągnąć. Takie ruchy zawsze cieszą, znaczy zawsze cieszy docenienie i artystycznego kina, i kina spoza Hollywood, e, robionego cały czas konsekwentnie według własnej wizji. No dla mnie A przynajmniej, no ale już widzę, że się nie zmieści na A, więc...
Może, może być śmiesznie, możemy dodać go tu.
Nie, no nie, come on, nie, nie, to jest, to jest naprawdę fenomenalny film.
<laughs> To jedną bitwę po drugiej dajmy tutaj i wtedy zmieści się Tajny Agent.
A możemy je też tak po prostu ścisnąć trochę.
Tak, możemy je ścisnąć jak najbardziej. No tutaj musimy się zdać stety, niestety na ciebie, bo nie widzieliśmy jeszcze tego filmu. Mam, no właśnie, mam nadzieję, że nie będzie to case I'm Still Here z zeszłego roku, bo jednak ten film też był w podobny sposób hypowany, tak samo jak Wagner Moura, tak Fernanda Torres, więc mam nadzieję, że tutaj będzie inaczej.
Spoko, spodoba wam się, więc nie ma problemu.
A jakbyś miał na przykład porównać ten film, jako że jest to film brazylijski, do brazylijskiego piłkarza wszechczasów. Czy byłby to bardziej taki Ronaldinho, czy, czy jednak, e, nie wiem,
Ronaldo.
Hmm.
Ronaldo?
Ten film bywa jak Ronaldinho, zwłaszcza że w tym filmie bardzo ważną rolę odgrywa noga. Nie będę spoilerował widzom, ale noga jest niezwykle istotna. Ale chyba tak, Ronaldinho nie jest głupim wyborem, głównie dlatego, że ten film ma, ma ten błysk szaleństwa w sobie, jakiegoś takiego e, zaskakiwania widza na każdym kroku. Jesteśmy przyzwyczajeni do konkretnego opowiadania e, tego typu historii kryminalnych i super, że Kleber Mendonça Filho ma trylion pomysłów na minutę na to, jak zmienić nasze przyzwyczajenia.
Czyli, czyli, czyli A.
Czyli A, czyli A. Tak, no dobra, to tu możemy.
To dajmy gdzieś tak, tu, tu, tutaj może.
Jak chcesz tak zbezcześcić jedną bitwę po drugiej Bugonie?
No, ale zasłonimy tylko Leonardo, Chase Infinity jest nienaruszona, więc jest okej.
Musimy szersze tablice kupić w przyszłości.
Czy zmienilibyśmy coś?
Ja bym dał Bugonię. To jest, szczerze mówiąc, to jest mój ulubiony film z tego roku.
Okej.
Na S.
Dobra, ale tylko twój, nie ma, więc nie możemy tego tam dać.
Bardzo mnie cieszy nasz S-tier, w sensie pierwsze moje słowa w tym odcinku to było to, że to jest film roku i, i to jest film roku.
To nie jest film <laughs> roku.
Dziękuję bardzo. <laughs>
Mm.
sto trzydzieści takich filmów bez kitu.
No to czekamy na, <laughs> czekamy na listę od pana redaktora.
Dobra, skompiluję ją. For you, for you. E, tak, pogadaliśmy sobie. Na pewno nasi montażyści już się cieszą. <laughs>
Fajnie było.
No tak wygląda nasza tier lista, być może kontrowersyjna, być może nie. Piszcie oczywiście w komentarzu e, wasze typy, co waszym zdaniem wygra Oscara w tym roku. No, nasza predykcja wygląda w ten sposób, chociaż raczej nikt z nas nie, nie przypuszcza naprawdę, że wartość sentymentalna zgarnie tą statuetkę.
Chociaż to byłby piękny świat.
To byłby piękny świat.
Do zobaczenia!